Hej, cześć, dzień dobry, to jest Kibar serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to już bodajże 14 odcinek, albo nawet 15. No i co? Lecimy dalej z tym tematem. Ostatnio na koniec odcinka ekwipunek był ogarniany. I myślę, że na razie jest spoko. Obecnie mi się podoba. Oj. 4 na 9. Jakoś musiałem ominąć. Jak byk jakoś musiałem ominąć, dobra. Ale lecimy. A mam cię. Tylko nie mam palnika, nie? Tak żeby było śmieszniej. Czekaj. Jak wy mi dajecie paliwo, to ewidentnie znaczy, że mam gdzieś ze sobą palnik. Ja sobie wolę to ogarnąć w tym miejscu. No i tyle. Czekajcie, jeszcze tak strzelba. A ja się wcześniej mordo nie widziałem, powiedz mi. Chemikalia. Raz sobie nie przejdę, okej. Aha, idą. Kiedy cieszysz się, że wzięli strzelbę. No i nie ma kolegów. Jezus Maria! Oj, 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 byczku.
No to tu już zaczynamy grubszą zabawę. Na razie sobie tak sobie na razie przełożę. Paliwo do palnika. Kolejne paliwo do palnika. Co oni z tym palnikiem? O! Ziele. I większość zieku zawalona. Super. Chemikalia. Mam 3 apteczki, no po co? Dobra, wiecie co? Ja sobie pójdę odłożyć. O. Jeszcze tak przy okazji. Ja sobie pójdę odłożyć to jedno ziele i to jedno chemikalie, bo naprawdę, przy okazji paliwo do palnika może się wyzbyję, bo to nie ma sensu, czekajcie. Dobra. Chemikalia, ciup, siup, kwas zostawiam w razie W. To jedno paliwo do palnika też się mogę wyzbyć, mam 500 tam ponad. Będzie brakować, to sobie uzupełnię najwyżej, ale na pewno nie będzie. Silne chemikalia, ty, nie no super, odłożyłem chemikalia, ale jeszcze były silne chemikalia. Nice. Kocham życie. Dobra. A rozumiem, że to jakiś gruby będzie, nie? Bez kitu. Tu. No, gdzie? No wiedziałem, że tu. No wypuść mnie. Wiecie, ja jeszcze wolę tak pod każdym rogiem spojrzeć, bo może coś ktoś tutaj dla nas zostawił. Boże. Co? O ty! Ty dziadu. A, easy. Tam? Ja myślałem, tam coś widzę, tylko kropelki! Tak. Czekajcie, to ja sobie może przejdę dołem.
Ja nie ufam temu mechanizmowi, także ja sobie... Oho! Chodź tu, mordo. Dupę jeża! Ile was tam jest? Dupę! Bo czemu ja strzelby nie wyciągam? Co jest ze mną nie tak? Nie, zostaw mnie. Tak. Kiedy masz za mało na amunicji do strzelby. Zdecydowanie za mało. Ale tutaj w ogóle coś powinno być. Ziele. Kuźwa, co mi to da? Dobra, chociaż w sumie jakąś tam... Tam jak będą chemikalia, to może coś ogarnę. Teraz katarek. Kiedy tak bardzo żałujesz, że nie wziąłeś więcej amunicji. Bo mówisz, ej, Jezus Maria, co to się tu dzieje? Tutaj. O, tak, tak. Czy wy sobie kpicie? I teraz tak. Okej, bomby sztuk dwie. Mam już 9. Oho. Dzień dobry. Dzień dobry. No i jestem out of amunicja. Super. Czemu ja nie brałem maszynowego? Jezus Maria, myślałem, że za nim jeszcze jeden. Samie? Nie rusz.
Dajcie mi amunicję do strzelby, proszę. Jak karabinem to ja tu dużo nie zrobię. A, wiedziałem. Nie, tylko silny to. O! Sterydy. <clears throat> To jeszcze raz reload jest zwiększony, nice. Maksymalne zdrowie. Okej. Czekajcie, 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 czekaj. Laptop. Piątek 16 stycznia 2015 roku, godzina 00:42. Dzięki wam od tygodnia czuję się normalnie. Ona wciąż myśli, że mnie dorwała. Naprawdę musicie nad tym popracować. Nie dość, że wygląda jak dzieciak, to jeszcze jest tak samo głupia. Mama i tata wciąż są w transie. Czy ta obsesja na punkcie rodziny to coś, co jej zaprogramowaliście? To trochę chore. Wysłano. Piątek 4 listopada 2015, godzina 02:10. Suka Mia jest prawie tak stuknięta jak Ivy. Robi się agresywna, więc zamknąłem ją w celi. Sądziłem, że Evelyn się wkurzy, bo uwielbia Mię, ale nie sprawiała wrażenia przejętej. Czasami nawet ją odwiedza. Myśli, że Mia jest jej mamą. Jak mówiłam, wasza broń biologiczna jest pojebana. Ciekawe. Obsesja Evelyn na punkcie rodziny wymyka się spod kontroli. Zmusza wszystkich do porywania kolejnych debili z ulicy, żeby wzbogacić swoją chorą rodzinkę. Być może traci nadzieję, że Mia przejdzie na jej stronę. Ale to ja muszę sprzątać ten burdel za każdym razem, kiedy zjawi się ktoś nowy.
Swoją drogą Evie wygląda na chorą. Skóra jej się marszczy, a włosy siwieją. To normalne? Zupełnie jakby się postarzała. Wait, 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 wait. Skóra jej się marszczy i włosy siwieją. Czekajcie. Jak ja tutaj znajdę to, co myślę. Jak ja tu znajdę to, co myślę. Niniejszy raport opisuje obawy towarzyszące rozwojowi bakterii w ludzkim organizmie zainfekowanym przez stymulant serii E. Przed kontaktem z aktywnymi stymulantami serii E należy uważnie zapoznać się z niniejszym dokumentem. W dalszej części dokumentu zwanymi pleśnią. Wstępna infekcja. Pleśń pobiera substancje odżywcze z organizmu gospodarza, rozmnażając się powoli i opanowując komórki w ciele. Efektem ubocznym tego zjawiska jest pojawienie się u zainfekowanego niesamowitych zdolności regeneracji. Podczas eksperymentów amputowaliśmy ręce oraz nogi zainfekowanych i odkryliśmy, że potrafią zregenerować odcięte kończyny w ciągu kilku minut. Pośredni etap infekcji. Gdy pleśń dociera do mózgu, myśli zainfekowanego harmonizują się ze stymulantem serii E. Osobnik zaczyna słyszeć głosy, doświadcza halucynacji i wkrótce podlega kontroli stymulanta serii E. Jeśli ten stan utrzyma się, gospodarz utraci wszelkie poczucie tożsamości. Pełna infekcja. Gdy każda komórka w ciele zostanie opanowana przez pleśń, gospodarz zaczyna tracić ludzką postać. Mutacje fizyczne różnią się, ale wszystkie zapewniają gospodarzowi niesamowitą siłę. Opanowanie zainfekowanego na tym etapie byłoby niezwykle trudne. Okej, ale dajcie mi to, czego szukam. O, to jest jakaś maszynka, ale 5 minut po przyjęciu dawki wymioty. Okej. Chwila, wait. 5. A, to jest badanie. Dobra. Czy tutaj muszę włożyć to? Tak. <clears throat> Jak najbardziej. Neurotoksyna E. Okej.
O Jezus Maria, dobra. Projekt rozpoczęto w 2000 roku jako jeden z pomysłów na inicjatywę Nextbus. Eksperymentalna broń dominacyjna nowej generacji, podjętą przy współpracy z HCF. W celu stworzenia broni biologicznej do masowej neutralizacji wroga przy minimalnym kontakcie bezpośrednim. W takim czasie projekt Nextbus został zamknięty, a wszystkie obiekty przeniesiono do tego projektu. Broń opracowywana w ramach tego projektu znacząco różni się od broni konwencjonalnej zdolnością przekształcania wrogich żołnierzy w sprzymierzeńców, w ochoczo wykonujących rozkazy niewolników. W związku ze skuteczną eliminacją kosztów związanych nie tylko z jeńcami, ale również z samą walką, nic dziwnego, że coś tam, a nawet coś tam, coś tam, aż palą się do możliwości wykorzystania tej broni. Projekt nigdy nie doszedłby do skutku, gdyby nie odkrycie kogoś tam w gdzieś tam. Chodzi o niezwykle zaawansowane jakieś tam grzyby, określone przez nas terminem mutagrzyby. Metodą wytwarzania poszczególnych egzemplarzy broni biologicznej jest wprowadzenie genu mutagrzyba do embrionu ludzkiego przez stadium czwartym oraz hodowanie go w kontrolowanym środowisku przez okres 38 do 40 tygodni. Uzyskane organizmy określono mianem osobników potencjalnych i oceniono na podstawie ich przydatności, od nieprzydatnych i wadliwych. W seriach od A do D po udoskonaloną serię E ustalono ogólny wygląd osobników. Ma to być dziewczynka w wieku około 10 lat, co ma na celu ułatwienie przenikania broni biologicznej do populacji mieszkańców miast i uchodźców. Pierwszy osobnik serii E o imieniu Evelyn okazał się zdolny do kontrolowania wydzielanego mutagrzyba. Do kontrolowania wydzielanego mutagrzyba we własnych tkankach. Warto również odnotować, że mutagrzyb wydzielany przez Evelyn umożliwia po wprowadzeniu do organizmu gospodarza skutecznie kontrolowanie jego ciała i umysłu. Musimy jeszcze gruntownie zbadać mechanizmy kierujące uzyskaniem i utrzymaniem przez Evelyn tego rodzaju kontroli, jednak według hipotezy roboczej są one zbliżone do działania feromonów sygnałowych używanych do sygnalizacji zagęszczania przez bakterie rodziny. Dobra. Przejmowanie kontroli przez Evelyn odbywa się poprzez serię nieciągłych etapów, w których pierwszy to halucynacje. Niemal natychmiast zainfekowany obiekt zaczyna mieć wizję Evelyn, a nawet słyszeć jej głos. Choć jej samej tam nie ma, a głosu nie słyszą inne osoby. Z wywiadów z zakażonymi obiektami na kolejnych etapach infekcji wynika, że z początku fantomowa Evelyn wydaje się być zwykłą dziewczynką, która w pewnych okolicznościach szuka towarzystwa lub potrzebuje pomocy. Z czasem zaczyna wysuwać coraz bardziej rygorystyczne żądania, wśród których wymienić może samookaleczenie się oraz atakowanie innych ludzi.
Wywołany tym wstrząs psychiczny pomaga w przełamaniu naturalnych mechanizmów obronnych umysłu i wzmaga jego podatność na działania Evelyn. Z czasem zakażenia mutagrzybem postępuje we wszystkich komórkach organizmu i dochodzi do coś tam ciała. Oła. A się naczytałem. Przepraszam, a czemu to tutaj jest? W sensie... Okej, no rozumiem, że to ma pomóc i popchnąć fabułę, no ale... Sejwik. Okej. Dobra, myślę, że tutaj się przygotujemy na następną walkę. Na pewno musimy wziąć... Na pewno te chemikalia sobie odłożę. Na pewno to sobie wezmę, jak dają. Na pewno to sobie wezmę, pewnie będą chcieli. To sobie zamienię. Sobie na razie odłożę. I proch strzelniczy bym jeszcze poprosił gdzieś. O właśnie, dzień dobry. Tylko proszę jeden odłożyć. A mogę to tak połączyć, nice. Pistoletu maszynowego, ulepszona amunicja pistoletowa, teraz sobie wezmę ją. Czy ja potrzebuję zwykłej amunicji? Chyba nie, bo już mam dużo. Ale za to sobie apteczkę jedną zrobił. Przepraszam, gdzie moje apteczki wszystkie uciekły? W sumie mi się wydaje, że na nich palnik szczerze nie zadziała, także ja sobie palnik może odłożę. A wezmę sobie maszynówkę. I sobie jeszcze wezmę amunicję do pistoletu maszynowego. I sobie jeszcze wezmę ziele, bo sobie muszę uzupełnić apteczki moje. I jeszcze ty chodź do mnie.
Okej. Teraz mogę się czuć w miarę przygotowany. Ale tylko tak w minimalnym stopniu. O, questik się zmienił. Zabij Evelyn za pomocą neurotoksyny E. Okej. A więc sobie tutaj sobie zakończymy. A ja już dzisiaj wiem, że będę musiał nagrać jeszcze jeden odcinek na zapas, bo jutro nie będę miał czasu zazwyczaj normalnie, bo jutro jest zakończenie roku i tak dalej, i tak dalej. Także po prostu nie będę miał kiedy tego nagrać. Ale jeszcze, przed tym jak zakończę, chciałbym zaprosić wszystkich bardzo serdecznie na kanał Pmpadelkoo Music, gdzie pojawił się pierwszy film na muzyczny. No i tyle. I zapraszam do złapkowania, zapraszam do subowania, zapraszam do polecania znajomym, jeżeli się podoba. I co? No i trzymajcie się. Cześć. No i pa pa.